Smartfon Evolveo nie miał ochoty zatonąć, dlatego za karę trafił do zamrażarki. Spędził w niej ładnych parę godzin. I cóż, oszroniał. Ale wygląda na to, że panel dotykowy chyba działa. Coś się tu aparat włączył, ale to pewnie dlatego, że ekran jest wilgotny. Pokrył się szronem, ale generalnie telefon działa. Zobaczmy jeszcze, jak bateria. Ach, znowu niechcący coś włączyłem, ale bateria no spadła. Spadła z połowy stanu. Po kilku godzinach mamy końcówkę baterii. No ale cóż, jest tutaj w zamrażalniku myślę około zera lub mniej, nie wiem, nie mam wyświetlacza na tym urządzeniu, ale warzywa trwają tutaj dosyć ładnie, więc myślę, że jest tutaj w okolicy dosyć niska temperatura, w okolicy powiedzmy od zera do pięciu stopni, może nawet trochę poniżej zera, a telefon ma się zupełnie dobrze. No już pomału się odmrażać zaczyna, spójrzcie tutaj na wyświetlaczu. Chyba będzie dobrze. No to co? To może go wyłączymy jeszcze go na trochę. Opowiem wam później, jak było.